Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, groźny cień. Ach, to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz. Jeśli taki gór nie da się przeskoczyć, jeśli taki mur obejść nie da się, no to góry, do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzucać zaraz. Góry, do góry, może, nie może się doczekać na wielkie
I wszystkie rączki do góry!
Piękny świat przemierzasz pomalutku. Nagle stop, znowu mur i ten cień. Ach, to żal, to wielka góra smutku. Ale ty oczy łzy mocno wierz. Jeśli taki gór nie da się przeskoczyć, jeśli taki gór obejść nie da się, no do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzucać zaraz.
I wszystkie rączki? I wszystkie rączki? Do góry!
Góry, może, nie może się doczekać, nie może się doczekać.
Do góry!
No do góry, do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzucać zaraz. Góry, do góry, może, nie może się doczekać na wielkie flow. Ta wielka góra złości, ta wielki ból, ta góra wątpliwości, wystarczy już. Na góry już się nie da, powyżej spójrz, pomoc dochodzi z nieba. No do góry, do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzucać zaraz. Góry, do góry, może, nie może się doczekać, nie może się doczekać. No do góry, do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzucać zaraz. Góry, do góry, może, nie może się doczekać
Słuchajcie, słuchajcie. Z przykrością muszę powiedzieć, że to już jest koniec nasze, naszego dzisiejszego festiwalu. Słuchajcie, specjalnie dla Was przygotowała dzisiaj tą wielką uroczystość siostra Aneta Soszyńska.
I pan Marcin Poziemski.
Słuchajcie, a w naszym imieniu